Hejka widzowie, dzisiaj gram w Stumble Guys, patrzcie. I zaczynamy filmik, nie...
Ej, udało się!
Dobra, udało ci się.
Kurczę, jak... Nie no.
Ja, ja mam założone pioruny, bo zapomniałem zmienić kroków.
Nie no, dobra, lecę, bo nie przejdę. Dawaj, lecisz. Ej, a jesteś przede mną.
Pa, pa, ja wchodzę na górę i pa jak teraz lecę.
No nie! Co to było? Dobra.
Ej, ja przeleciałem przez tą barierkę mniejszą. Widzieliście to widzowie, co nie? Dobra, Kuba, oglądam cię. Zjedź sobie na spokojnie. No. Ej, co ty robisz? Ja jestem za metą, bo ja przeleciałem przez tą... Ej, widzisz tą taką małą barierkę? Zobacz, to...
Widzę, te, widzę ciebie.
No, tam jest, ta...
Widziałem.
tam jest taki mały otwór i ja przez niego przeleciałem. Będzie na odcinku.
Jak... Słaby są trochę.
No to boty.
Dobra.
To boty.
Lecimy.
Czego się spodziewać po botach? Bot, bot.
No wiem. Ja jestem praktycznie taki jak te boty.
<laughs> Dobra, weź, bo widzowie będą... Nie no.
No nie, będziemy przeciwko sobie na sto procent.
Ale to jest niesprawiedliwe, przecież jest, jesteśmy razem piłkarzami. To nie mogą być dwóch piłkarzów niebieskich albo dwóch piłkarzów ten, pomarańczowych.
Lionel Messi jako majster.
No nie, gdyby Leon Pepsi zjadł za dużo śrub na obiad.
Oj, sorry, wywaliłem cię.
Ale o to chodzi w tej grze, żeby wywalać.
Albo ja teraz.
Ja jestem Waldo. U, ale salto.
Gdzie ty jesteś?
Nieważne, ja jestem tutaj. Sobie przyjmuję flagę. Dobra, widzowie.
Ej, dobra, wy wygrywacie, co jest? Dobra, wywaliłem. Nara. Co jest? Idealnie.
Aha. <laughs> Nie, nie.
Jak...
Fajna przyjmu...
Co jest?
Nie wiem, co jest. A co jest takiego?
Nie no, ja to przegram. Ty przejdziesz.
Ja... Chyba na odwrót. Wygrywacie, zobaczcie, jak mocno wygrywacie.
No, no w sumie. Bo tomster siema.
Siema.
Wywaliłem cię. Normalnie. Nara.
Dobra, wygramy to jeszcze.
Nara bocia. Czy tam pliele. Nie, ja, plaria. Nie no, bot mnie jakiś.
Bot może mieć nadnick player. Bo takie bo boty są mądre i zapominają zmienić nick.
Co mi flagę przejmujesz? Nie, dobra.
Defajnilu. Def...
Wygraliście chyba. Nie no, ja może. Dobra. Jak się zmieniło na cztery, to już wygrałem. Wygrałem. <laughs> Na trzy. Ale nie, fart, masz drużynę. Sorry.
No, mam taką...
Ja tego nienawidzę. Jeszcze piłka jest najgo- najgorsza.
Tak, pomimo, że dzisiaj mieliśmy ten, ligę i wszystko wygraliśmy. Dobra, i tak moja znienawidzona mapa.
No nie, dobra. Jeszcze na finał.
Ta moja znienawidzona mapa na finał, co ty tu robisz? Widzowie, mam pytanie, czemu wczoraj jak patrzyłem, miałem, dwa dni temu miałem dwa, dwieście sześćdziesiąt sześć subów. Czemu mam teraz dwieście sześćdziesiąt pięć?
No nie.
Odpadłeś?
Nie, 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 nie.
Okej. Dobra, jeszcze dwie gierki i będziemy kończyć, to nie?
No, coś takiego. Co jest? Ten w trójkę. Dobra. Kur... Jest, przeszłem! Jaki fart.
Ej, co jest według ciebie gorsze, flagi czy piłka?
Flagi.
No, według mnie możliwe, że...
Ty poczekasz chwilę? Dobra, lecimy tu. O, jak... Dobra, lecimy.
Widzowie, jeszcze dwie gierki będziemy kończyć.
No, coś takiego.
Tak, odcinek, żeby nie był za długi.
No. Za długie to jeszcze... Tak, tak, tak trochę. Nie.
Uuu, znowu to.
Dobra.
Patrz, patrz.
No, spróbuję być pierwszy na meczach.
Postaram się być pierwszy na mecie. Dobra, nieważne, widzę. Ale może być tak.
Jestem pierwszy, lecę w dół.
A i taki, taki, który jest pierwszy na mecie, może być tylko jeden właściwie. Kurna, nie, widzowie, ja tak muszę lecieć. Ja wam pokażę mój nowy przeł trik. Patrzcie, specjalnie się tutaj tak spada, żeby, żeby potem móc polecieć, tur, mieć turbo, ale się nie udało tym razem.
Na mecie.
Dobra, ja, widzowie, ja chyba nie przejdę, a jak nie przejdę, to film się skończy.
Dawaj, lecisz, Tomek.
Dobra, jesteśmy. Właściwie jesteśmy. Dobra.
Siema, Tomek.
Siemaneczko. O nie, ty też... Ja, jaki ty... Mi się dzisiaj śniło, że ja wesz...
Ej, wszyscy byli na samym końcu. Nikt nie...
Dobra. Zobaczmy, czy jest jakiś piłkarz poza nami. Jest jedynie od ręcznej. Ej, widzowie, powiedzieć wam jak... jak... <gasps> Nie, myślałam, że super slajd. Widzowie, powiedzieć wam, jaka to ma... Znaczy, prawie był super slajd, nie?
Jesteśmy przeciwko siebie. Dobra, na bramkę. Bo to nikt u mnie nie stoi na bramce!
Mówi się, dlaczego, a nie po co?
No nie.
Gol!
Dobra, strzelili. Teraz ja będę ciebie oglądał.
Flagi są najgorsze. Flagi moim zdaniem są najgorsze.
Oni tutaj mają tą piłkę.
Ej, twoi nam strzelili gola.
Jezu.
Twoi nam strzelili gola. Trzeba pójść na brameczkę. No nie, no moi, strzelicie zaraz sobie bramkę. O samobuju mówiłem. Ja wystrzel...
Tam dają, myślałeś, myślałeś, że strzelisz nam gola? Weź się. Co ty myślisz, że ja jestem jakiś gówniany w obronie? Dobra, lecę.
Ja gram w ogóle w obronie na co dzień, ale nie w takiej bramkarskiej, tylko w takiej obrona, że... Obrona. Dobra, moi obronili brameczkę.
Dobra, wychodzę z bramki.
Dobra, nie. Miało być na odwrót. To on miał nas oglo- to on miał mnie oglądać.
O nie, o nie, o nie.
Dobra, widzowie, bramka pod... Bramka...
I no, normalnie to jest.
Nie.
Tomster!
Ty Elgo.
No i przeszłem dwa jeden.
Nie, no ta gra jest ustawiona.
A pewnie jak film się skończy, to jeszcze trochę pogramy, to pewnie już nikt nie będzie ciągle tej mapy. Super. Znaczy nie będzie na dwa teamy mapy.
No. Jak...
O nie, lagi, lagi.
Nie, jeśli będzie na kolejnej grze znowu jakaś gra zespołowa, to ten, to ten filmik się kończy.
No bo widzowie, jak on już przejdzie, to już skończymy odcinek. Dobra, zobaczymy, czy on robi trika. Nie, nie wskakuje na planetę. A czy zrobi trika numer dwa? Nie, nie zrobi.
Nie zrobię, bo żadnego punktu się nie zrobię.
Proszę. Dobra. Ej, powiem ci trik, bo ja cię widzę. Ej, widzisz tę tak, tak, taką jakby miskę, to weź do niej podejdź. Nie wchodź tylko... Kurna.
Sorry.
No i jeszcze ta miska po prawej stronie właśnie i byś tak mógł szybko w to wlecieć.
Dobra.
I, i koniec rundy i koniec odcinka.
Dobra, wygrałem. Jest. Dwie koronki.